Witam wszystkich serdecznie w kolejnym instruktażu, filmie prawie że edukacyjnym, dzięki któremu możecie się rozwinąć i zrobić coś kreatywnego i w sumie tak naprawdę bardzo prostego. Dzisiaj nauczymy się, jak zrobić te szatańskie ustrojstwa, czyli te takie skrzydełka, które się doczepia do butów. Takie istotne lifehacki Wam powiem z góry, że koniecznie potrzebujecie do tego materiału, który nie będzie bawełniany. Może mieć domie- domieszkę bawełny, ale lepiej, żeby to był po prostu poliester. Poliester ma to do siebie, że on się topi. A tutaj to jest istotna rzecz, która będzie potrzebna i Wam to wyjaśnię w trakcie, tak jakby, że będziecie widzieć, jak to wygląda i będę wyjaśniać, dlaczego tak to ma wyglądać. A poza tym ten materiał powinien być dość gruby, żeby po prostu nie trzeba było go usztywniać, bo jeżeli weźmiecie coś, co będzie w miarę cienkie, to po prostu to będzie robiło takie hmm, hmm. No tutaj on nie jest taki super sztywny, jest taki, powiedziałabym, w miarę tylko sztywny, ale to w zupełności wystarcza i mi akurat nie przeszkadza, ale im grubszy, im sztywniejszy ten materiał, tym lepiej dla Was. Natomiast weźcie coś, co będzie miało domieszkę poliestru albo będzie po prostu poliestrowe. To jest naprawdę ultra proste zadanie, nie wymaga za dużo nawet precyzji, powiedziałabym. Nie musi to być idealnie takie, wiecie, bateria. To jest naprawdę spoko opcja, bo one są mega proste, natomiast jednak lepiej mieć do tego maszynę do szycia, bo inaczej będziecie musieli wyszywać sobie to wszystko ręcznie, a to potrwa dużo czasu i no, no nie wiem, czy chcecie. Jeżeli chcecie się bawić, to proszę bardzo, natomiast polecam jednak sprawić sobie maszynę do szycia, bo to będzie po prostu łatwiejsze do takich prostych rzeczy. Na Allegro możecie sobie kupić maszynę do szycia używaną, porządną za dwieście złotych, więc spokojnie, spokojnie, chyba że popytajcie może babcia, ciocia albo ktoś ma i, i będzie po prostu łatwiej. Pierwsze, co musicie zrobić, to wziąć do ręki kartkę i ołówek i narysować sobie kształt, który mniej więcej chcielibyście osiągnąć. Ja tutaj mam mój stary, z którego kiedyś robiłam skrzydełka, i nowy, bo stwierdziłam, że zrobię te skrzydełka trochę bardziej płaskie, a nie takie, wiecie, stojące do góry. Jak już wyrysujecie sobie ten kształt, który chcecie osiągnąć, to potem, <laughs> ja to robiłam w ten sposób, wiem, że to brzmi trochę słabo, ale jak już macie narysowany ten kształt, no to tutaj jest ten kwadrat, ten prostokącik, w którym będą dziurki. Ja sobie po prostu przyłożyłam buta <laughs> i odrysowałam sobie dziurki, w jakich odległościach mniej więcej one mają być, no bo po co się dziabać z wyliczaniem tego cyrklem, ekierką i w ogóle wszystkim. Prościej po prostu przyłożyć buta, odrysować dziurki i elo, temat zamknięty. I wtedy powstanie Wam właśnie coś takiego, to jest wzór takiego skrzydełka i potem już jest tylko prościej. No to przejdziemy teraz do efektu, nie efektu, procesu twórczego. O! Wszystko, czego potrzebujecie, leży na tym stole i jest to kawałek czarnego materiału, poliestrowego najlepiej, o tym pamiętajcie.
Szpilki, które zawsze są potrzebne. Nożyczki, które nadal są uwalone różową odżywką do włosów. Zapalniczka, która tutaj jest naprawdę kluczowa. Oj, chyba nie działa, nie, jednak działa. Nożyk do nici, bo to zawsze się przydaje. A to, to są takie hmm, oczka, nity, nie wiem jak to jednoznacznie nazwać, ale jak pójdziecie do pasmanterii i powiecie, że potrzebujecie to takie, takie kółeczka jak do butów, co się sznurówki przez to przeciąga, to będzie ok. No i młotek. No i projekt narysowany. Tutaj mam właśnie jak wyglądało moje stare skrzydełko, jak wygląda teraz to nowe. A dziurki sobie po prostu przerysowałam z poprzedniego. Większość butów ma bardzo podobnie rozstawione te oczka, więc też nie musicie się tym jakoś szczególnie przejmować. I teraz sobie w miarę dokładnie staram się wyciąć kształt, który będę sobie odrysowywać na materiale. Staram się to zrobić w miarę dokładnie, mimo wszystko, żeby nie musieć po prostu, wiecie, powtarzać potem trzy razy wycinania. Kiedy skrzydełko już jest wycięte, ja starałam się tutaj zrobić te dziurki, yy, po prostu nacięłam je sobie nożykiem, a potem wbiłam w to jakąś pierwszą, <laughs> lepszą, randomową rzecz, która będzie w miarę płaska. I to był akurat, to było chyba to takie coś do włosów, tak, jakaś szpilka do włosów, po prostu zrobiłam sobie w tym dziurkę. Jakbyście mieli dziurkacz, to w ogóle idealnie, ale obawiam się, że nie macie takich bardzo oldschoolowych wynalazków. Ja, jak widać, nie mam takiego, ale to jest tylko wzornik i tak będziemy potem się z tym bawić, więc jest ok. No i teraz bierzemy materiał, na którym odrysowujemy nasz wzór. Szkoda, że położyłam to tak, że tego za bardzo nie widzicie, ale y, możecie mi uwierzyć na słowo, że po prostu docinam sobie materiał tak, żeby go złożyć na pół i na tym sobie dopiero odrysowuję kształt. O, tu się już zmierknęłam, że tak to ma być. O, dobra, zauważyłam to. Najpierw przycinam sobie materiał w taki sposób, żeby nic mi się nie poruszyło, żeby wszystko się zgadzało, żeby nie był za mały, no za duży, lepiej za duży niż za mały, ale żeby było ok. No i potem, jak to ja mam we zwyczaju, po prostu biorę drugi taki sam. Lubię sobie ułatwiać życie na wiele sposobów. Reszta nie jest potrzebna, więc można ją ładnie złożyć i odłożyć na półeczkę. I będzie można z tego zrobić kolejną parę skrzydełek.
Zawsze sprawdzajcie, czy materiał macie na tą samą stronę, bo one niekoniecznie będą z dwóch stron takie same, więc sprawdzajcie, czy na pewno te powierzchnie, które macie u góry, czy one się zgadzają, czy po prostu pasują do siebie. No i teraz składam sobie materiał na pół i przypinam szpilkami, żeby on mi się nigdzie nie poruszył, żeby był jak najbardziej, wiecie, taki zbity, płaski. No i tutaj też widać, dlaczego zazwyczaj mam czerwone dłonie na filmach i na zdjęciach, bo po prostu cały czas coś nimi robię. Ja nie potrafię usiedzieć na dupie i nic nie robić. No i teraz przykładam sobie skrzydełko. Biorę kredę krawiecką, o której nie powiedziałam wcześniej, a jest przydatna, ale z drugiej strony możecie też użyć ołówka, no w zasadzie wszystkiego. Cokolwiek. Tu chodzi tylko o to, żeby odrysować kształt. W praktyce możecie wziąć każde jedno mydło, takie zwykłe, normalne mydło, niekoniecznie krawieckie, bo to jest tak naprawdę to samo. A mydełko krawieckie ma ten plus, że po prostu ono się zmyje z czasem, więc równie dobrze albo możecie lekko sobie przetrzeć wodą, jakąś gąbeczką z wodą i wtedy po prostu wszystko to zniknie. Ja to trochę tak, wiecie, na odwal trochę odrysowuję, tak żeby było widać, o co chodzi. I tutaj tylko sobie zaznaczam mniej więcej, w którym miejscu powinien iść ten szew, żeby zrobić te dziurki. I odrysowuję sobie, przekładam tak jakby na jakiej wysokości dziurki być powinny. No i analogicznie, tylko pamiętajcie, że teraz robicie to z drugiej strony. To ma być lustrzane odbicie, żeby to były dwa, tak jakby nie dwa prawe, nie dwa lewe, tylko jeden prawy, jeden lewy. Jako że tutaj był w ten, w ten sposób, to tutaj będzie w ten sposób. Ok, wszystko już jest narysowane. Pięknie. No to teraz lecimy dalej. Ma to wyglądać mniej więcej tak. Po prawej stronie macie już obszyty ten wzór, więc będziemy po prostu go wyszywać po tych białych liniach z mydełka. Dla pewności jeszcze sobie zabezpieczam, żeby było bardziej płasko tymi szpilkami i potem dopiero przejdziemy do szycia. I teraz wyciągamy ciężką artylerię. Tutaj wszystko jedziemy absolutnie najbardziej podstawową stopką, która jest w zestawie w każdej maszynie, więc nie musicie się zastanawiać, czy macie do tego stopkę. No i teraz wyciągamy szpilkę i robimy pierwsze nacięcie, to znaczy szew.
W tym momencie musimy obszyć cały kontur, tak jakby naszego skrzydełka. Czasami jest to trochę ciężkie, żeby wymanewrować tak, żeby to wszystko ładnie się zbierało, natomiast nie musicie za każdym razem obcinać sobie tej nitki, tylko w momencie, kiedy igła jest wbita w materiał, to w tej chwili możecie sobie po prostu podnieść delikatnie stopkę, ale delikatnie, bo ta igła tam jest wbita, żeby ona się nie złamała, i zacząć sobie obracać ten materiał, jak Wam się podoba.
Audio Hub Preview.
No i delikatnie staramy się manewrować tak, żeby to ładnie wszystko po, po <laughs> wyszyć, wyhaftować.
Audio Hub Preview.
Chyba to jest dobre słowo. No tak, w sumie to wyszywanie, w sumie to tak. Wyszywanie tych kształtów może być trochę irytujące i może trwać trochę długo, ale im większa precyzja będzie na tym etapie, tym po prostu one lepiej się będą trzymać.
Audio Hub Preview.
Ok, i wracamy do punktu, gdzie są nasze dziurki. Ja tutaj ten prostokącik zazwyczaj obszywam dwukrotnie, żeby mieć pewność, że nic się tutaj nie rozpruje, nie rozwali, bo to jest jednak miejsce, które jest tak jakby jest bezpośrednio na bucie, więc tam jest jeszcze sznurówka, która może to przetrzeć, więc lepiej jest przeszyć to dwa razy, bo jest zawsze większa szansa, że to się będzie trzymało bez problemu.
Audio Hub Preview.
Żeby się żadna nitka nie przetarła i po prostu, żeby ten materiał nie puścił. No i wszystko już jest pięknie obszyte, więc wyjmujemy spod maszyny, obcinamy sobie zwisające nitki.
Audio Hub Preview.
I teraz robimy jeszcze, wiecie, te dwa takie, hmm, te takie dwie linie, które powodują, że to wygląda jak skrzydło nietoperza. Więc to wszystko spokojnie jednym ściegiem też można zrobić. Szpilki też można wyjąć, bo już są niepotrzebne. I po prostu przeszywam je sobie wzdłuż.
Audio Hub Preview.
Na oko, bo po co to rysować? Ale możecie, jeżeli wątpicie, boicie się, możecie, że, że wiecie, że coś się pójdzie nie tak, to może być jakaś opcja, żeby sobie wyrysować najpierw ten kształt, który chcecie sobie wyszyć. Ja jestem hardcorem, więc nie robiłam tego.
Audio Hub Preview.
Wyszyte, więc znowu obcinamy nitki. Tak się prezentuje obszyte już skrzydełko. O, tak jest na lewej stronie. Jak pewnie już zauważyliście, ta, to mydełko, którym zaznaczałam sobie kształt, ono się już prawie wytarło, więc to jest kwestia kilka razy jeszcze to pomacać i już nie będzie potem śladu. Teraz przechodzimy do <laughs> najciekawszej części, czyli do wybijania tych oczek piekielnych, które no trzeba mieć trochę siły, żeby to wbić.
Ale najpierw trzeba zrobić dziurę w tym materiale, żeby to oczko w ogóle tam weszło. W tym celu używam prójki, bo wtedy jest najwygodniej i po prostu wbijam sobie prójkę w miejscu, w którym powin- powinno się zaczynać to oczko i potem przechodzi mi tak jakby na wylot. To trochę trwa, ale... I robię sobie taki jakby, hmm, wycinam sobie taki krzyż po prostu przez środek. I to wystarcza, bo spokojnie mogę sobie potem jeszcze zepchnąć ten materiał i wsadzić sobie tam to oczko. Ale to jest naprawdę spoko sposób, polecam bardzo, bo jak będziecie kombinowali i starali się powycinać te oczka tutaj na środku, to trwa strasznie długo i nie ma to trochę sensu. A taką prójką to sobie po prostu wbijacie w dwóch miejscach i popychacie ją tak jakby, bo tam jest nożyk na środku i ona sama wam przetnie ten materiał. Kiedy wszystkie trzy dziurki są zrobione, to teraz spróbuję dopasować oczka. Czy one mi się już tam zmieszczą? Pamiętajcie, że te oczka składają się z dwóch elementów i każdy element jest potrzebny. To jest ten element wierzchni, ten ładny. I musicie to wycyrklować tak, żeby po prostu to przeszło przez ten materiał. O, tak ma to wyglądać. Teraz jest git. I tak wkładamy, wkładamy wszystkie trzy. Chyba że robicie więcej, bo tak też można. Po prostu ja to tak robię na trzy y, te dziurki. Tu mi coś nie wchodzi, więc sobie docinam tak jakby trochę więcej miejsca sobie tam robię, przecinając jeszcze jakieś tam z dwa włókienka, żeby poszerzyć sobie tą dziurkę. A w międzyczasie wypadło to poprzednie, ale to nieważne, zaraz wejdzie z powrotem. Chodzi tak naprawdę na tym etapie o to, żeby sprawdzić, czy te oczka już spokojnie wejdą w ten materiał. Mamy już pewność, że wszystkie oczka są na miejscu, to lecimy z nabijaniem. I w tym celu ja sobie podłożyłam ręcznik pod deskę do krojenia. Ogólnie deska do krojenia, szczególnie taka klejona, nie jest najlepsza do tego typu celów, bo może się złamać, co już zdążyłam zrobić nawet z poprzednią deską. Chyba były takie trzy nawet, została jedna. Ale teraz, kiedy już oczka się zgadzają, przekładamy je na lewą stronę. Dla pewności można dopchnąć, żeby tam żadna dziurka nie była, wiecie, żeby żadne włókno nie przechodziło przez dziurkę, tylko tam, żeby była pusta przestrzeń, żeby to się po prostu nie rozpadło wszystko. W zestawie macie jeszcze tutaj o takie, hmm, jakby to nazwać, no taką podstawkę. Tutaj mamy takie hmm, ustrojstwo i to ustrojstwo trzeba podłożyć pod spód w ten sposób. I to ustrojstwo sobie tam jest pod spodem. Na to nakładamy dopiero nasze zewnętrzne oczko i na to kładziemy to ustrojstwo wystającym do oczka. <laughs>
Hub Preview.
A potem nawalamy młotem. Trochę to może potrwać i niestety wymaga trochę siły. Ja jestem trochę cykor, więc ja sobie skorzystałam z pomocy mojego kochania, które ma więcej siły niż ja. Tak oto się prezentuje efekt końcowy i nie musicie już specjalnie kupować butów ze skrzydełkami, bo możecie sobie skrzydełka przymocować do każdego jednego buta.
Audio Hub Preview.
Bo to nie jest nic odkrywczego tak naprawdę, żeby sobie zrobić takie skrzydełka mocowane na, te, na sznurówki. Można sobie też je zamocować na gumkę. W zasadzie wydaje mi się, że na milion sposobów da się to zrobić.
Audio Hub Preview.
Ale ten sposób wydaje mi się mega uniwersalny, bo strasznie lubię buty wiązane i mam ich całkiem sporo. Szczególnie, że na przykład w przypadku altercorów każde jedne mają dokładnie tak samo rozstawione te dziurki, więc ja mogę sobie je przekładać z jednych butów do kolejnych i do kolejnych. Może w sumie wszystkie buty tak mają, nie jestem pewna, może to jest jakiś taki wymiar, który jest uniwersalny, ale no altercory mają na przykład ten uniwersalny, uniwersalny rozstaw tych oczek, więc tutaj mogę sobie je przekładać absolutnie do wszystkiego jak leci.
Audio Hub Preview.
Tutaj akurat sobie przyczepiłam do płaskich butów, bo to jedyne, które <laughs> są takie totalnie czyste na ten moment. Ale spokojnie, na przykład ja sobie przyczepiałam je jeszcze do modelu Rocka i wyglądały tak doskonale i tak pięknie, że ja najchętniej to bym je doczepiła do absolutnie każdych butów po kolei, więc mega polecam, bo super efekt, fajnie dopełnia stylówkę i no już pan na dzielni milion.
Audio Hub Preview.
Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba, czy chcecie jakieś kolejne tutoriale.
Audio Hub Preview.
Jeżeli macie jakieś konkretne koncepcje, co chcielibyście zobaczyć, to też dajcie znać. I zobaczymy, co się da zrobić. A teraz idę zdjąć te skrzydełka, idę je zapakować i wysłać do mojej wspaniałej montażystki w prezencie.